Witajcie, moi mili widzowie, ja jestem MistycznaPanda, a to jest mój kolejny temat przemyśleń. Minecraft. Miłego oglądania. Będąc małymi szkrabami, godzinami bawiliśmy się najróżniejszymi klockami. Czy to by było Lego, Duplo, czy inne cholerne firmy. Wygląda na to, że od tamtej pory, od naszej młodości, niewiele się zmieniło. Dalej bawimy się klockami, tylko tym razem rysowanymi w Paincie. Mimo to, że Minecraft pojawił się w erze, kiedy to grafika jest jednym z najważniejszych aspektów gier komputerowych, pochłonęła miliony użytkowników komputerów stacjonarnych, a także od niedawna użytkowników Androida oraz Xboxa 360. Niezależnie od wieku, ogrom ludzi jest zafascynowany możliwością wybudowania wirtualnego domku, a niektórzy nawet dzielą się swoimi posiadłościami w internecie, tworząc tak zwane let's playe lub innego rodzaju filmiki. Niestety, na większości filmikach te domy wyglądają tak. Jeden z patchy Minecrafta zmusił graczy do niestety mordowania niewinnych stworzonek, aby przeżyć. Prawo dżungli, moi mili. Jednak co mnie dziwi w Minecrafcie oraz filmikach na jego temat, a mianowicie to, jak ludzie na niego reagują. Większość, no czy ja wiem, czy większość, bardzo dużo ludzi zachowuje się mniej więcej tak.
O, znowu Srycraft. O, muszę dać łapkę w dół, bo inaczej nie wytrzymam.
Mimochodem ludzie, którzy nagrali owy filmik, w dalszym ciągu nagrywają Minecrafta. I co się dzieje? Reakcje są następujące. Wow, ale zajebiaszczy ten let's play. Łapka w górę i sub. Niestety hipokryzja szerzy się w Polsce i nic na to nie poradzimy. Minecraft jest i będzie grywalny i bardzo dużo ludzi robi z niego i będzie robić let's playe. Mimo że już zostały wykorzystane niemal do końca możliwości jego, to tylko się nam wydaje, że zostały wykorzystane jego możliwości. Minecraft jest praktycznie nieskończony. Możemy robić, co tylko nam się żywnie podoba. Możemy być drwalem, rolnikiem, płetwonurkiem, a nawet możemy udawać kaktusa. No dobra, nie możemy udawać kaktusa. Wielkim plusem tej gry jest cykl dla dnia i nocy. I także wymaga od nas gra, abyśmy walczyli wiecznie o przetrwanie. Ponieważ, jak widzicie, gram na trybie normal. To oznacza, że nie mogę sobie teraz iść i wybudować spokojnie domek, ponieważ zaraz wyskoczy na mnie jakiś potwór.
Przykładowymi potworami są na przykład szkielety. Owce nie. No dobra, widzimy szkielety. Zaraz podejdę do nich i zobaczymy, jak się może skończyć takie spotkanie. To jest szkielet. Jak widzimy, nie opłaca się wdawać z nim w dyskusję. Jedyne, co nam pozostaje po spotkaniu z takim bydlakiem, albo walczyć, a jeżeli nie mamy broni, to spieprzać. Nie mogło również w filmiku o Minecrafcie zabraknąć głównego antagonisty, a mianowicie Creepera, który właśnie mnie rozpieprzył. Tak wygląda gra po śmierci. Pojawiamy się na respawnie, czyli tak zwanej czarnej dupie. Nie wiemy, co robić, wpadamy w panikę. I dużo graczy w takim momencie wyłącza grę, czyli biały guziczek na czerwonym, prostokątnym tle, w prawym górnym rogu okienka gry. Bądź też kontynuuje swoją przygodę i napotyka właśnie o takich kolegów na swojej drodze. Jak się kończy takie spotkanie zazwyczaj? O kurczę, właśnie tak. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak. Przepadliśmy. Umarliśmy. Wielu świeżych let's playerów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z Minecraftem oraz YouTube'em, ma bardzo mieszane uczucia co do nagrywania Minecrafta, ponieważ bardzo duża ilość widowni uważa, że Minecraft jest już nudny, że nie ma w nim co do roboty. Otóż, drogi zaczynający let's playerze, jeżeli masz, czy ja wiem, czy oryginalny pomysł, o to jest już ciężko. Jeżeli masz ciekawy pomysł na let's playa lub na jakiegoś rodzaju zagrajmy w Minecrafta, nie bój się tego nagrywać. Oczywiście spotka się to z słowami krytyki, ale każdy let's player, który ma zamiar w ogóle nagrywać jakiekolwiek filmiki, musi się nauczyć odbierać słowa krytyki od swoich widzów lub też hejterów. Myślę, że to by było na tyle z moich przemyśleń o Minecrafcie. Żegnając was, mam dla was prezent. Kwiatek. Specjalnie dla was, dla moich ukochanych widzów. Żegnajcie.